Elóweczka, widzowie, dzisiaj nagrywamy filmik z mojego pierwszego konta na Roblox. Nazywam się tako, już wam pokazuję. Nazywam się, poczekajcie. No, nazywam się Simon66. No i to jest moje pierwsze konto i no, ja już grałem tu dużo razy, bo jeszcze nie miałam wtedy kanału na YouTube, ale teraz już mam. Ale to jest Asgracz, a to jest Oskifiku. No. I też subskrybujcie As właśnie Gracz, tutaj macie jego... Tak. A ja właśnie już tutaj już zaczynam to. Ja jakby co, to mogę wam powiedzieć, że ja mam autoklikera i sobie, że ja nie klikam na myszce, tylko sobie mi robi się sam autokliker, więc będzie dobrze. A już wrzuciłem ten film, więc możecie go zobaczyć z chęcią. Napiszcie w komentarzu, czy wy macie kanał i ile macie subskrypcji, bo ja w tej grze mam tak 24 miliony 866 subskrypcji. Może być 25 już prawie. I tu też użyłam autoklikera milion. Pita, ale Asgracz jest najlepszy, co? On już ma najlepsze rzeczy i po prostu. No i chciałabym kupić lepszą kamerę. Bo ja mam ósmy najlepszy komputer, to jest ten... Nie no. O, no to mój najlepszy komputer. To ile to koszt? Ja chyba mam najlepszą kamerę na życiu. U, 9 bilionów, super. 3. No nie, no serio? Dobra, to mnie jeszcze nie stać na to. Okej. Tylko tutaj mogę... Dobra, pyk. Pyk. Tutaj jesteśmy na prywatnym serwerze. I tutaj musimy już sobie kupimy kamerę. Super. No założyć, że kupujemy płytę w tym czasie właśnie. No, nie wiem, co to jest, napiszcie w komentarzu, czy to jest... A, to jest coś takiego. To kupione i... Uj, ale szybko to mi daje.
Jeszcze tylko to jest to. Ile się da? No i wszyscy. Dobra. Tak. Zbieramy. Zbieramy. Ale szybko to my zbieramy, spokojnie. I już mamy szybko, co? Dobra. Więc widzimy się, jak będziemy, robię cięcie i widzimy się, jak już kupię kolejny Więc już mamy ten najlepszy komputer, widzowie. I widzieliście aż tyle subów w tej grze. Naprawdę. Tylko w tej grze wbiliście i dobrze zrobiliście. Na raz, dwa, trzy, wy zostawiacie milion subów, a ja tylko komputer. Raz, dwa, trzy. Co tylko chcesz i będę robił. Co trzeba mówić? Nie wiem. Skupię się na uciekam jeszcze. Mamy to, widzowie. Mamy to, mamy to. Teraz tylko sobie pozbieramy. Zbieramy sobie. O, i zobaczcie, zrobię sobie 23 miliony muszę zbierać. Właśnie rozmawiali. No ja zrobiłem cięcie i rozmawiałam z Oski Wilku i Asgracz, bo Asgracz jest w drugim pokoju, a Oski Wilku, już nie wiem, trzeba będzie. Będę się starał robić co 3 odcinki albo co 2 odcinki, ale nie wiem, czy mi to wyjdzie, bo do szkoły trzeba iść, no niestety. No już za chwilę. Ja muszę mieć też kamerę super. Widzicie, ja jestem lepszy od Oskara Wilczka. Nie, ja jestem lepszy od Oski Wilku. Nie Oski Wilku, Oski Wilku Games, tak, Oski Wilku Games. Czy to jest jakaś tombola wreszcie? Ja ciągle nie wiem, czy gdzie jest. Nie, nie, nawet się nie. Pyk, zrobimy pyk, to usuń. Nie, to najlepszy jest komputer. Mamy to, widzowie.
Lecimy tam teraz od razu. I kończymy ten filmik, ale naprawdę dziękuję wam, że zostawiliście te suby. Ty o tu, ale nie w trakcie życiu, będę to mówił. Zobaczcie, jeszcze. Uuu, tutaj. Siedem, nie. Udało nam się kupić pod tą kamerę. Teraz tylko sobie wbijemy i sobie to jakieś ostatnie tam rzeczy sobie. Dobra. Sukces. I wbijamy tyle, wbijamy. Ja pójdę do Scratcha. Nie, nie pójdę, znaczy prank. Jak ktoś myślał, że idzie, to niech napiszcie w komentarzu. Potem jedziemy. Dobra. Siad. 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 Dobra. Dobra, my już kończymy ten filmik na dziś. Więc... Prank! Znowu nie kończymy tego filmiku. Musimy tu być jeszcze najlepszą kamerę i kończymy filmik. Przepraszam, że taki krótki. No myślę, że krótki, to zrobiłem cięcia, więc nie mam w ogóle nic. Tutaj szybko kamera tu wbija najlepiej. Okej. Tutaj, o! Jest Scratch u mnie. Mieliśmy najlepszy komputer. Nie będzie filmików, z których... No sorry, no na jednym filmiku wbiliśmy, więc... To jak siadamy... Autokliker. Ja już mogę kupić najlepszą kamerę, ale... Dobra. Idę. Naprawdę, moje życie się spełniło. Mamy trzy... No, to chyba to są wyświetlenia, tutaj są chyba, tak myślę, tutaj są wyświetlenia. Idziemy po najlepszą kamerę oczywiście. Jest, mamy najlepszą kamerę. Mamy taką sobie. Nie, ile ona kosztowała, po pierwsze? No nie wiem, nie wiem, tak zobaczyć. Ona kosztowała... Serio. Nie, nie będę nawet się już gadał. Tutaj tak i wbijamy i będziemy filmik.
Tylko zrobimy to sobie. Dobra. No może się szybko wbić. Kupimy ten robot. Dobra. No kończymy ten film na dziś. No to eluwa! Dzięki za subskrypcję. Widzowie, mamy to. Mamy 20 milionów i kupimy komputer wreszcie. Nie, nie chcę trochę. Dobra, kupimy ten komputer. Zobaczymy, jaki nam się uda kupić. Mam 20 milionów tyle. Zobaczymy. Ten kosztuje tyle. Ten kosztuje 16. Ten kosztuje 31. Mamy jeszcze ten będzie spoko do kupienia. Kupione. I wracamy to do studia. Dobra, jesteśmy w studiu. No i teraz robimy sobie, zobaczcie. Dobra. Uhuhu, teraz zbieramy się. Zbieramy najszybciej jak się da. Z autoklikerem oczywiście. Na koniec wam pokażę, wiecie, jak wszystko to wyglądało u nich. Oczywiście Asplash jest najlepszy. Skąd mam tyle subskrypcji, proszę mi powiedzieć? Czemu wbiliście mi na tej grze tyle subsubów? Subów, jak? Jak wy to wbiliście, ludzie? Nie wiem, nie, ja miałam 25, a mam 297 milionów. Ja nie mogę. To ja na tym komputerze. Nie, nie na tym komputerze. Co ja robiłem? To musimy sobie. Okej. Nie, ten komputerek. Ej. No ja poproszę komputer. Ten, tam, tam, tam. Jest komp. To jest normalny komputerek. Dobra. Ja nie na tym komputerze to robię. Tylko rozumiecie to, co ja zrobiłem po prostu? To miał być ten komputer. Nie. Dobra, ale dobrze, że mam tego dużo jeszcze.
Dobra. Robimy sobie szybko to. No, to jest Asgracz. To jest Oski Wilku. Też wbijajcie na Oski Wilku Games. Naprawdę. Tam są fajne filmiki, u Asgracz też są fajne filmiki i u mnie też. Więc zasubskrybujcie i lajkujcie i dzwoneczkujcie. No. I zostawcie 10 tysięcy łapek w górę. A jak nie będzie, to nie będzie odcinku. To pamiętajcie, będzie odcinki to trzeba przecież subskrybować i lajkować. Naprawdę. Opyla się. O, i dzisiaj nagram też z Asgracz i z Oski Filku Minecraft Dzień Kota. Naprawdę. Ile mam tego? No nie, bo ja chcę mieć bilion tych subów, ale też chcę mieć dobry komputer. Znaczy, bym chciał mieć najlepszy komputer, ale to kosztuje. Albo zrobimy cięcie. Tak, robimy cięcie, to widzimy się, jak będziemy mieć komputer.